Moi drodzy uczniowie, dzisiaj weźmiemy na warsztat rodzaje zdań. Na egzaminie może pojawić się maksymalnie jedno zadanie dotyczące tego tematu. Wiem, że nauczyciele często wymagają od Was wiedzy dość szczegółowej i zaraz Wam pokażę, dlaczego tak jest, mimo że ta wiedza oficjalnie nie powinna być wymagana. Ona po prostu czasem jest przydatna. Zobaczmy. Mamy wypowiedzenia i dzielimy je na zdania i równoważniki zdań. Przypominam, że ze zdaniem mamy do czynienia wtedy, kiedy znajduje się w nim orzeczenie, czyli czasownik. Równoważnik zdania to takie wypowiedzenie, które niesie pewien przekaz, ale nie ma orzeczenia. Zdania dzielimy na pojedyncze, czyli tam znajduje się jedno orzeczenie, jedno i tylko jedno, i złożone. A żeby było złożone, musimy złożyć ze sobą jakieś dwa elementy. Te puzelki tutaj nam symbolizują oczywiście orzeczenia. Złożone, czyli dwa orzeczenia. Możemy też mieć zdania wielokrotnie złożone, czyli wtedy mamy więcej niż dwa orzeczenia, co najmniej trzy. Jeżeli chodzi o zdania pojedyncze, dzielimy je na nierozwinięte, czyli takie, które mają albo tylko orzeczenie, albo ewentualnie składają się z orzeczenia i podmiotu. Mamy przykłady jem i Ola śpi. Zdanie rozwinięte z kolei to takie, które poza orzeczeniem ma inne części zdania, ale nie tylko podmiot, czyli na przykład dopełnienie. I tutaj mamy jem obiad, jem co obiad. Podmiotem jestem oczywiście ja. Tutaj mylące może być to, że też to zdanie składa się z dwóch wyrazów, tak jak Ola śpi. Jedno jest nierozwinięte, drugie rozwinięte. Jeżeli macie problem z częściami zdania, zapraszam Was do obejrzenia filmu dotyczącego składni właśnie części zdania. Tam naprawdę w bardzo przejrzysty sposób tłumaczę, jak do tego podejść. Wracamy do naszego tematu. Zdania złożone. I tu mamy zdania złożone współrzędnie i podrzędnie i tak naprawdę na egzaminie musicie umieć odróżniać jedne od drugich. Nie musicie nazywać ich, nie musicie rysować ich wykresów, ale ta wiedza Wam nie zaszkodzi. Myślę, że czasem dlatego właśnie nauczyciele tej wiedzy wymagają. Pokażę Wam tylko, że zdania współrzędnie złożone to takie, w których mamy dwa orzeczenia, a zdania mogą istnieć niezależnie od siebie. Są tak samo ważne i wykres ich właśnie to przedstawia. Zdania podrzędnie złożone to takie, w których jedno zdanie jest ważniejsze od drugiego, ale ważne, że te dwa zdania nie mogą bez siebie istnieć. Te wykresy kreseczkowe po prostu o tym przypominają. Teraz skupiamy się, przechodzimy do zdań złożonych współrzędnie. Tak jak powiedziałam, nie musicie znać ich nazw. Ja narysuję Wam tutaj ich wykresy, podam spójniki, po których można je poznać, ale co Wy z tym zrobicie, czy to będziecie próbowali zapamiętać, czy nie, to już zależy od Was. Mamy zdania łączne, wykres dla wzrokowców, bo niektórzy z Was już mieli to w szkole i po prostu mają się do czego tutaj odwołać. Ważne są te spójniki. I teraz zdanie współrzędnie łączne to takie, które po prostu łączy ze sobą dwa zdania. Spójnikiem naturalnym jest spójnik i. Tutaj wpisany jest też spójnik oraz, ale i i oraz to synonimy, to spójniki synonimiczne. Ani właściwie też jest spójnikiem synonimicznym, tylko wykorzystujemy go w przeczeniach. Nie lubię tego, ani tego. Lubię to i to. Przykład zdania: zjadłam śniadanie i wypiłam herbatę.
Kolejne to rozłączne, czyli mamy dwie opcje, albo, albo. Synonimem do albo jest lub, bądź, albo czy. Zrobię obiad albo wyjdę na podwórko. Zdania przeciwstawne, ale, lecz, jednak. Czyli nie mogę zrobić czegoś, ponieważ druga część zdania mi nie pozwala. Poszłabym do kina, ale nie mam pieniędzy. Poszłabym do kina, lecz nie mam pieniędzy. Poszłabym do kina, jednak nie mam pieniędzy. Po co Wam to pokazuję? Zauważcie, że za każdym razem tak naprawdę wystarczy zapamiętać jeden z tych spójników, a później w głowie zmienić go na odpowiednik, sprawdzić, czy przypadkiem nie da się go zastąpić. I ostatni rodzaj zdania współrzędnie złożonego to zdanie wynikowe. I tutaj mamy spójniki więc, dlatego. Wstałam wcześniej, więc miałam sporo czasu. Skoro nie musicie znać nazw, nie musicie rysować wykresów, to tak naprawdę zachęcam Was tylko do tego, żebyście zapamiętali cztery spójniki i, albo, ale, więc. One pozwolą Wam wskazać zdanie współrzędnie złożone. Teraz, co to jest zdanie podrzędnie złożone? Wykresy to te schodki, jakie nazywacie. One symbolizują to, że czasem pierwsze zdanie jest nadrzędne, czyli ważniejsze, a czasem drugie zdanie. Co to znaczy? To znaczy, że jedno zdanie domaga się uzupełnienia i ono zadaje pytanie. Tutaj nie może pojawić się pytanie o czasownik, co robi, od razu je wykluczamy. Pytania dopuszczalne są m.in. takie: kto, co, jaki, który, kogo, czego, o kim, o czym, jak, gdzie, kiedy, dlaczego. Mam nadzieję, że brzmią znajomo. Co to znaczy i do czego Wam to jest potrzebne? Mamy zdanie: powiedziałam jej o tym, co zrobiłam. Na początek sprawdzamy, czy w ogóle mamy zdanie złożone, czy mamy dwa czasowniki. Zaznaczone są powiedziałam i zrobiłam. Drugie, co robimy, sprawdzamy, czy przypadkiem nie pojawia się w tym zdaniu spójnik, po którym rozpoznajemy zdania współrzędnie złożone. Nie ma go tutaj, więc przechodzimy dalej. Sprawdzamy, czy jedno zdanie może istnieć bez drugiego. Zobaczcie, co się stanie, jeżeli ja urwę zdanie w miejscu przecinka. Powiedziałam jej o tym. Powiedziałam jej o tym. No, ewentualnie jeszcze mogłoby brzmieć, ale już samo zdanie, co zrobiłam, niekoniecznie. To, co zrobiłam, z pewnością uzupełnia pierwszą część zdania. Pierwsze zdanie domaga się uzupełnienia. O czym jej powiedziałam? I drugie zdanie odpowiada o tym, co zrobiłam. Tak, pierwsze zdanie tutaj króluje nad drugim, jest nadrzędne, a drugie jest podrzędne. Czyli zdanie nadrzędne wykorzystujemy do zadania pytania. Zdanie podrzędne odpowiada na nie. Czasem jest tak, że kolejność jest odwrócona i to drugie zdanie zadaje pytanie. Zobaczcie. Wtedy wykres wygląda tak. Mamy: kiedy byłam mała, bawiłam się lalkami. Znowu sprawdzamy, czy są orzeczenia. Są podkreślone. Czy są spójniki świadczące o współrzędności? Nie ma ich. To trzecie sprawdzam, czy mogę postawić pytanie tak, by jedno ze zdań na nie odpowiedziało. I mamy pytanie, kiedy bawiłam się lalkami?
Odpowiada pierwsze zdanie tym razem, kiedy byłam mała. To, które odpowiada, jest zdaniem podrzędnym. Czyli jeszcze raz, bo okazuje się, że nie jest to oczywiste. Zdanie podrzędnie złożone składa się ze zdania nadrzędnego i podrzędnego. Jeżeli na egzaminie pojawia się pytanie, które zdanie składowe jest nadrzędne, to zdanie składowe to jedna część z orzeczeniem, drugie zdanie składowe to druga część z orzeczeniem. I czasem nauczyciele próbują nauczyć Was nazw tych zdań podrzędnie złożonych, że mamy podmiotowe, orzecznikowe, dopełnieniowe, przydawkowe, okolicznikowe. Tutaj się zaczynają schody, bo tych okolicznikowych też jest bardzo dużo. Ja je tu wypisałam, ale tak jak mówię, one Was nie obowiązują. Ważne tylko, żebyście przeczytali sobie te pytania, które można postawić, bo to ułatwi Wam wyszukiwanie, zauważanie tej podrzędności. Zostawiam to dla Was. Pamiętajcie tylko, że jeżeli używając tych pytań z nawiasów możemy zapytać jednym zdaniem o drugie, a drugie nam odpowie, albo odwrotnie, na pewno mamy zdanie podrzędnie złożone. Do czego to jest Wam potrzebne? Bo czasem słyszę, że to jest nieżyciowe. To jest o tyle ważne, że dzięki temu mamy szansę poradzić sobie z interpunkcją. A jak wiemy, od interpunkcji całkiem dużo zależy. Co musicie zapamiętać? Że w zdaniach podrzędnie złożonych zawsze musimy postawić przecinek. Przecież słyszeliście, że przed który stawiamy przecinek, przed że. To właśnie dlatego, że są to zdania podrzędnie złożone. Przecinek stawiamy też w zdaniach współrzędnie złożonych przeciwstawnie, czyli przed ale, lecz, jednak, zawsze. Również w zdaniach złożonych współrzędnie przeciwstawnie, czyli przed więc i dlatego. Nie stawiamy przecinków w zdaniach łącznych i rozłącznych. Pamiętamy, że nie stawiamy przecinka przed i. Ważne, żeby pamiętać, że postawimy go wtedy, kiedy ten spójnik zostanie podwojony i tylko wtedy. Czasem zdarzy się takie zdanie współrzędnie złożone łączne, że zamiast spójnika i pojawi się po prostu przecinek. Zobaczcie, zjadłam śniadanie, wypiłam herbatę, poszłam spać. Możemy oddzielić te zdania przecinkami. Wtedy sprawdzamy, czy w miejsce przecinka nie możemy wstawić i i nie zmienić jednocześnie sensu zdania. Jeżeli możemy, jest to zdanie współrzędnie złożone łączne. One są dość rzadkie, ale zdarzają się. Mam nadzieję, że to wybrzmiało, że w zdaniach współrzędnie złożonych dwa zdania mogą istnieć bez siebie. Zobaczcie, zjadłam śniadanie, kropka, wypiłam herbatę, kropka. One dalej działają. Przejdźmy dalej. Ekspresowa powtórka, jak zabieramy się do zadań tego typu na egzaminie. Sprawdzamy, czy jest orzeczenie. Jeżeli nie, mamy do czynienia z równoważnikiem zdania. Jeżeli tak, sprawdzamy, ile ich jest. Jeżeli jedno, mamy zdanie pojedyncze, dwa, zdanie złożone, trzy lub więcej, zdanie wielokrotnie złożone. Przy zdaniu pojedynczym sprawdzamy, czy poza orzeczeniem i podmiotem są inne części zdania. Jeżeli tak, mamy zdanie rozwinięte, jeżeli nie, zdanie nierozwinięte. Jeżeli mamy dwa orzeczenia, Pytamy, czy obydwa zdania mogą istnieć bez siebie. Jeżeli tak, to mamy zdania współrzędnie złożone. Jeżeli nie, czyli jedno pyta o drugie, a drugie mu uzupełnia informację, mamy zdanie podrzędnie złożone. I ten schemat sobie właśnie w tej chwili zapisujecie, drukujecie i oswajacie się z nim. A teraz przejdziemy do zadań egzaminacyjnych. Prawda czy fałsz? Wypowiedzenie Bilbo także już zdążył poznać dobrze Thorina i od razu zgadł, o co mu chodzi, jest zdaniem wielokrotnie złożonym. Co robimy? Sprawdzamy, jak się mają nasze orzeczenia. Podkreślamy je. Mamy trzy orzeczenia, zdążył, zgadł i chodzi. To znaczy, że tak, jest to zdanie wielokrotnie złożone, bo ma więcej niż dwa orzeczenia. Drugie, w wypowiedzeniu, kiedy hobbit wsuwał się przez zaczarowane drzwi do wnętrza góry, za jego plecami gwiazdy ukazały się na bladym, pociętym czarnym pasmami niebie, podkreślono zdanie nadrzędne. Czyli zasugerowano nam, że mamy już tu zdanie podrzędnie złożone i sprawdzamy, czy pierwsza część tego zdania jest nadrzędna wobec drugiego. Które zdanie służy nam do postawienia pytania, a które na nie odpowiada. Zobaczcie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że oznaczenie kolorami Wam tutaj ułatwi. I tym razem druga część zdania służy nam do zadania pytania, kiedy za jego plecami gwiazdy ukazały się na bladym, pociętym czarnym pasami niebie? Pierwsze zdanie odpowiada. Kiedy hobbit wsuwał się przez zaczarowane drzwi do wnętrza góry. Oznacza to, że drugie zdanie jest nadrzędne wobec pierwszego. Czyli tutaj odpowiedź jest fałszywa, bo podkreślono nam zdanie pierwsze. Prawda czy fałsz? W wypowiedzeniu jedźmy, sprawdzimy. Przecinek oddziela zdania składowe w wypowiedzeniu złożonym współrzędnie. To jest ta sytuacja, o której wspomniałam na koniec, bo mamy dwa orzeczenia rzeczywiście. Sprawdzamy, czy te zdania mogą bez siebie istnieć. Jedźmy, kropka, sprawdzimy, kropka. Jak najbardziej tak. Dla pewności możecie zawsze spróbować pod przecinek postawić i. Jeżeli to też zadziała, na pewno mamy zdania współrzędnie złożone. Zresztą nie możemy pomiędzy nimi postawić żadnego pytania. Mamy tutaj prawdę. Druga część nie dotyczy tego tematu, więc ją pominę. Mamy kolejne. Wskaż wypowiedzenie podrzędnie złożone. Wybierz właściwą odpowiedź. Czyli oczywiście szukamy sobie orzeczeń, bo czasem tutaj możemy w ogóle trafić na zdanie pojedyncze. Gdy już znajdziemy orzeczenia, to sprawdzamy, czy między zdaniami możemy postawić pytanie. Filozofia i życie muszą się spotkać w tym, kto filozofuje. Mamy tu orzeczenia muszą i filozofuje. I zobaczcie, spróbujmy przerwać to zdanie. Czy ono będzie istniało jedno bez drugiego? Filozofia i życie muszą się spotkać w tym. Narzuca się nam pytanie, z kim? Kim filozofia i życie musi się spotkać? No w tym, kto filozofuje. Czyli ta druga część zdania jest niezbędna. Dopełnia tę pierwszą i wykres zdania wyglądałby tak, czyli na pewno jest to zdanie podrzędnie złożone. Dla pewności możemy oczywiście sprawdzić pozostałe odpowiedzi. Spóźniony pociąg, odwołany lot, nieprzewidziane okienko w wykładach. Tutaj sprawa jest prosta, ponieważ w ogóle nie mamy orzeczeń, czyli w ogóle nie mamy tutaj zdania złożonego. Dobry filozof nie rozstaje się z lekturą, a ona jest jego codziennym pożywieniem. I zobaczcie, tutaj moglibyśmy Rozdzielić to zdanie kropką. Dobry filozof nie rozstaje się z lekturą. Kropka. Ona jest jego codziennym pożywieniem. Działa? Działa, więc to będzie już zdanie współrzędnie złożone. Filozofia może stać się sposobem na życie tylko pod warunkiem tego spotkania. I tutaj mamy jedno orzeczenie, więc mamy zdanie pojedyncze. I jeszcze jeden typ zadań. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wypowiedzenie. Mój przyjaciel ze studiów opowiedział mi niedawno o swoich dokonaniach i powszechnie znanym dorobku zawodowym. To. I tu przechodzimy przez nasz schemat, który sobie już wydrukowaliście, czyli sprawdzamy, ile mamy orzeczeń w tym zdaniu. Ja znalazłam tylko jedno. Orzeczenie opowiedział. Jeżeli jest jedno, mamy do czynienia ze zdaniem pojedynczym, chociaż bardzo długim. Może pojawić się zadanie polegające na tym, by to zdanie pojedyncze przekształcić w zdanie złożone. Prościej mówiąc, musicie stworzyć dodatkowy czasownik. I na przykład może wyglądać to tak. Mój przyjaciel ze studiów opowiedział mi niedawno o tym, czego dokonał i coś tam ewentualnie dopisać. Mamy jeszcze takie zadanie. Przekształć podane zdanie złożone na zdanie pojedyncze. I mamy dwa orzeczenia, czyli rzeczywiście zdanie jest złożone. Zauważyłem uczniów, którzy wychodzili ze szkoły. By powstało zdanie pojedyncze, musimy się jednego orzeczenia pozbyć. Najlepiej zrobić to używając tutaj imiesłowów przymiotnikowych. Film o imiesłowach również znajdziecie na moim kanale. I zdanie może wyglądać tak. Zauważyłem uczniów, jakich? Wychodzących ze szkoły. Wydaje się, że tych wiadomości jest dużo, ale tak naprawdę jeżeli je przetrenujecie, nie powinniście mieć z tym zbyt dużego problemu. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się pomocny i przyda Wam się podczas przygotowań do egzaminu. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.